Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o firmie Haix, pokażę, jak wygląda produkcja butów roboczych, opowiem o dwóch modelach obuwia dla drwali, a na końcu będziemy ciąć. Łapka zostawiona? To zaczynamy! Zobaczcie, jak wyglądają zwykłe buty po kontakcie z łańcuchem pilarki i wyobraźcie sobie, jak wyglądałaby noga, gdyby była w bucie. Daje do myślenia? To pójdźmy krok dalej. Na moim blogu zamieściłem galerię zdjęć udostępnianych przez członków naszej grupy, czyli Okiem ZULa po godzinach. Uprzedzam, zdjęcia mogą być drastyczne, więc jeżeli źle znosisz tego typu rzeczy, nie wchodź tam i uwierz mi na słowo, że łańcuch pilarki może narobić kłopotów. Kiedy opublikowałem film o spodniach antyprzecięciowych, pojawiła się grupka zawiedzionych widzów pisząca, że nie było testu z pilarką. Dzisiaj taki test zobaczycie, ale nieco później. Będziemy sobie testować buty marki Haix, a wszystko za sprawą jednego z naszych widzów, który poprosił o prezentację butów Haix Protector Ultra Red. Grzesiek, proszę bardzo, mówisz i masz. Dzisiejszy film oglądacie dzięki firmom Haix oraz Danrol Sklep. Najpierw trochę historii. Firma Haix powstała w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, a jej założycielem był Xavier Haimerl. Siedziba firmy od samego początku mieści się w Mainburgu w Niemczech. Sama nazwa powstała od połączenia pierwszych trzech liter nazwiska oraz pierwszej litery imienia. Na początku działalności produkowano buty robocze oraz trekkingowe, a momentem przełomowym okazał się rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, kiedy to kierownictwo nad firmą przejął syn założyciela Ewald. Ewald był świetnym szewcem, ale również zastępcą komendanta Straży Pożarnej w Mainburgu. Strażacy byli niezadowoleni z gumowych butów, w których mieli pracować, dlatego Ewald zaprojektował specjalistyczne buty dla Straży Pożarnej, co jak się później okazało, stało się przełomowym momentem w działalności przedsiębiorstwa.
Siedem lat później, czyli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, Haix produkuje już sto tysięcy par butów rocznie, a w ofercie oprócz butów strażackich znajdują się również buty dla ochrony czy policji. W dwa tysiące trzecim roku powstało biuro sprzedaży w Stanach Zjednoczonych w mieście Lexington, którego obecna powierzchnia magazynowa wynosi cztery tysiące metrów kwadratowych, a biuro zaopatruje rynek amerykański i kanadyjski. W roku dwa tysiące szesnastym powstaje druga fabryka, tym razem w Chorwacji, gdzie dziennie produkuje się trzy tysiące pary butów i z biegiem czasu produkcja cały czas rośnie. Dziś Haix sprzedaje milion czterysta tysięcy par butów rocznie. Dzienna produkcja może wynieść nawet dziesięć tysięcy par. Zatrudnia tysiąc siedemset pracowników, posiada własne laboratoria badawcze, a w butach z logiem Haix pracują strażacy, policjanci, żołnierze oraz jednostki sił specjalnych. No a jeżeli jesteśmy przy siłach specjalnych, to wypadałoby wspomnieć o drwalach. Tak, w ofercie również są specjalistyczne buty dla drwali, które cieszą się uznaniem na całym świecie. Pokażę Wam teraz trzy pary butów z różnych półek cenowych. Pierwszy model, najdroższy, bo jego koszt w danrol sklep wynosi tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych. Na Allegro można znaleźć oferty nawet za tysiąc sześćset sześćdziesiąt złotych. Buty w trzeciej klasie ochrony przed przecięciem. Wykonane z wodoodpornego i nienamakającego nubuku o grubości trzech milimetrów. Wymienna anatomiczna wkładka, która dopasowuje się do kształtu stopy, wchłania wilgoć, szybko schnie i ma właściwości antybakteryjne. Ochrona przed przecięciem z kewlaru oraz coś, co przykuwa uwagę, a mianowicie kolce w podeszwie. Wnętrze buta wykonane jest z wodoodpornego i oddychającego Gore-Texu. W opisie zostawiam Wam link do informacji, czym jest ten Gore-Tex i jak to możliwe, że but może być zarówno wodoodporny i oddychający. Jeżeli do tej pory nie pracowałeś w butach antyprzecięciowych, pierwszego dnia możesz czuć się zawiedziony. Buty są dość ciężkie, bo jeden waży około tysiąc czterysta gram i mnie po pierwszym dniu bolały nogi. Myślę, że to kwestia przyzwyczajenia, bo zazwyczaj chodzę w lekkich butach, no i w kolejnych dniach już czułem się dobrze w moich alpinach. Co ważne, trzeba odpowiednio zasznurować buty, a to już jest kwestia indywidualna.
Jeśli zostaną zawiązane zbyt mocno, but staje się sztywny i spada komfort użytkowania. Pierwsze testy odbywały się w temperaturze około dziesięciu stopni powyżej zera i momentami robiło się ciepło. Myślę, że latem przy plus trzydziestu mogłoby być ciężko, ale to też sobie sprawdzę za jakiś czas. Kolce? Super sprawa, a jeszcze lepiej sprawdzałyby się, gdyby były jeszcze jedne w przedniej części podeszwy. Kolce można zdemontować. Ogólne odczucia na plus, chociaż myślę, że takie buty lepiej sprawdzą się w górach, na śniegu i mrozie. Druga para butów, czyli Haix Protector Ultra Red, jest modelem bardzo podobnym do tego omawianego wcześniej. Wykonane z nieprzemakalnego i oddychającego materiału, anatomiczna wkładka dopasowująca się do kształtu stopy, warstwa kewlaru zapewniająca ochronę przed przecięciem w drugiej klasie, czyli do dwudziestu czterech metrów na sekundę. But posiada cechy obuwia trekkingowego dzięki zastosowaniu podeszwy Vibram, która ma właściwości antypoślizgowe i amortyzujące i dodatkowo jest odporna na kontakt z olejami, benzyną i wysoką temperaturą. W tym modelu pracuje Andrzej, ja miałem okazję je tylko przymierzyć i przyznam szczerze, że bardziej mi podpasowały aniżeli Haix Alpine. Cena za te buty to tysiąc dwadzieścia złotych brutto, choć ceny w serwisach aukcyjnych bywają nieco wyższe. No i trzecia para, Haix Blue Mountain. To już jest niższa półka cenowa i rzeczywiście czuć to. Są dużo sztywniejsze i trzeba przyłożyć sporo siły do zawiązywania buta. O samych parametrach nie będę mówił, zostawię link w opisie i liczę na komentarze osób, które mają okazję użytkować ten model. Pamiętajcie, bądźcie świadomymi konsumentami i niech na wasze decyzje zakupowe nie wpływa jakiś gość z internetu. Moim zadaniem jest prezentacja produktu i moje subiektywne odczucia. Na rzeczową recenzję trzeba będzie poczekać. Myślę, że po roku użytkowania tych butów będzie można powiedzieć coś więcej. Przed zakupem przeszukajcie grupy na Facebooku, temat butów antyprzecięciowych pojawia się często. W lesie panują bardzo ciężkie warunki i każdy but może ulec uszkodzeniu. Jako dowód mam tutaj jedną parę, która trafiła na reklamację. Jak widać, są tutaj uszkodzenia mechaniczne, jednak producent nie robił problemów z reklamacją i klient dostał nową parę. Dzięki temu możemy sprawdzić, jak buty zachowują się w kontakcie z łańcuchem pilarki. I teraz wyobraźcie sobie, jak wygląda wypadek z pilarką. Sytuacje mogą być różne, wydaje mi się, że najczęściej do uszkodzeń dochodzi w wyniku odbicia pilarki. Po odbiciu łańcuch uderza w but, drwal reaguje, odsuwa pilarkę od ciała, obroty łańcucha zwalniają. Coś takiego próbowałem zasymulować.
Najpierw zwykłe buty. Tu łańcuch wchodzi jak w masło. Noga zostałaby zmasakrowana. Pierwsza próba na Haixach. Przy przyłożeniu pilarki do butów i delikatnym nacisku łańcuch nawet nie przebił się przez wierzchnią warstwę, co mnie bardzo zaskoczyło. I tu już mogę zaryzykować stwierdzenie, że but ochroni stopę w takim przypadku, bo nikt normalny w takiej sytuacji podczas pracy nie będzie dociskał pilarki i dodawał gazu. Ale rozważmy też taki scenariusz, jak testować to porządnie. Kolejne cięcia. Pilarkę dociskam dużo mocniej i łańcuch dochodzi do wkładki kewlarowej. Wyraźnie zwalnia, ale nie takiego efektu się spodziewałem. Liczyłem, że nitki kewlaru nawiną się na mechanizm tnący i zablokują go, tak jak to bywa przy spodniach antyprzecięciowych. Ale tak na zdrowy chłopski rozum, tego materiału w butach jest dużo mniej niż w spodniach. To nie miało prawa się wydarzyć. Wkładkę kewlarową udało się przeciąć, ale tuż pod nią jest jeszcze gruby język, który został nienaruszony. Czyli znów mogę stwierdzić, że stopa jest cała, mimo tak ekstremalnej i niespotykanej sytuacji. Efekt testu jest zadowalający, pomimo niespodziewanego przebiegu i jestem przekonany, że buty są w stanie zapewnić bezpieczeństwo. Jednak nikt nie namówiłby mnie na testowanie ich ze stopą w środku i Wam również tego nie polecam. Na dzisiaj to tyle. Dajcie znać, czy odcinek się podobał. Zostawcie łapkę w górę i pracujcie bezpiecznie. Dzięki za wszystkie darowizny na zrzutce i widzimy się za jakiś czas.